Szanowni Państwo, zapraszam na kolejne wystąpienie w tej sesji. Temat jest niezwykle istotny, ponieważ porusza zagadnienia metodyki matematyki na poziomie akademickim. Nasze dotychczasowe sesje pokazały, że jest to temat niezwykle istotny i niezwykle ważny. Witam serdecznie pana profesora Marka Galewskiego i pana Jakuba Łompiesia z Politechniki Łódzkiej. Tytuł wystąpienia: Od twierdzenia do rozumienia - poszerzanie horyzontów poznawczych studentów. Oddaję panom głos.
Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, moje wystąpienie będzie dotyczyło nauczania matematyki w szkole wyższej, ale tym razem nie studentów kierunków technicznych, ale studentów matematyki, ponieważ na prawie wszystkich uczelniach technicznych takie kierunki są prowadzone. Jest ono związane z moim wieloletnim doświadczeniem jako wykładowcy, egzaminatora, autora książek z, z szeroko rozumianej analizy matematycznej, jak i optymalizacji. I obserwację, którą mam, to jest no, dość, pewna dość smutna obserwacja. No i przedstawię, przedstawię ją wraz z być może sposobem radzenia sobie. W jaki sposób skoncentruję się na, na analizie matematycznej, jest ona nam wszystkim najbliższa, stanowi ona podstawę całej matematyki i punkt wyjścia, z którego wszyscy startujemy. Jaką my, proszę Państwa, stosujemy klasyczną ścieżkę poznawczą? Mówimy definicję, następnie podajemy stosowanie tej definicji, czyli tak zwane zadania na, na oblicz z definicji, pokaż z definicji. Później oczywiście wzbogacamy to lematami, twierdzeniami, wnioskami. Wszystko to przeplatamy zadaniami problemowymi, które najczęściej dotyczą stosowania tych pojęć. Oczywiście wprowadzając pojęcia podajemy intuicję, mówimy, w jaki sposób one powstały, skąd się wzięły. I czy, proszę Państwa, ja tak uczę? Tak samo właśnie uczę, tak? I, i tak samo napisałem książkę z analizy, to nic tutaj jakby innego nie, nie było. I w końcu zorientowałem się, że tak naprawdę to ja podążam taką no, swoistą ścieżką efektów kształcenia. Od pierwszej definicji do ostatniego egzaminu. Mówię studentom, co powinno być, co jest, jak to się powinno stosować. Natomiast, proszę Państwa, mam, zaczynam odnosić wrażenie, że czegoś tu brakuje, że coś robię nie tak, że czegoś tu brakuje i tak naprawdę czego tu brakuje. Mianowicie, proszę Państwa, brakuje tego, żeby opowiedzieć im dobrą historię. Ciekawie o matematyce to my mówić umiemy. Mówimy znakomicie, opowiadamy, naprowadzamy, dajemy intuicję. Natomiast cała, cała sztuka polega na tym, żeby ta matematyka opowiedziała dobrą historią. Tą dobrą historią to właśnie jest case teaching, o którym myśmy tu już dzisiaj mówili. I o tym, jak wpleść case teaching, czyli jak wpleść w to nauczanie analizy dobrą historię. Pamiętajmy, że to są studenci, którzy mają mały bagaż narzędzi, nie za dużą wiedzę interdyscyplinarną, bo to jednak jest matematyka. Chcemy ich czegoś nauczyć, chcemy coś wyciągnąć i chcemy ich przez ten case teaching wyposażyć w narzędzia, które oni potem będą z powodzeniem stosowali, rozmawiając z inżynierami i być może pomagając tym inżynierom w rozwiązywaniu ich problemów, czyli będą odpowiadali na to zapotrzebowanie, które dzisiaj było dość mocno poruszane i przez profesora Holubiowskiego, i przez profesora Mitkowskiego. Więc ta dobra historia, którą ja bym chciał opowiedzieć przez, przez mówienie o analizie, no to jest taka, jak każda dobra historia, dawno, dawno temu, dawno, dawno temu, czyli w lipcu. Był sobie student, który kończył pierwszy rok matematyki, dostał zadanie. Zadanie było takie, jakie twierdzenia matematyczne prowadzą do, do istnienia rozwiązań równań. Mówiąc precyzyjniej, to mamy następującą sytuację. Mamy funkcję jednej zmiennej, bo to jest taka analiza jednej zmiennej, to jest pierwszy rok, i pytamy o twierdzenia, te, które poznaliśmy w czasie kursu analizy, które by nam pozwoliły stwierdzić istnienie rozwiązania równania. Nie myślimy o założeniach, zakładamy, że one są wykonalne. No i student to jakoś tam rozwiązał. Panie Jakubie, scena jest pańska. Ale chyba jest.
Dzień dobry. Na początek chciałbym bardzo podziękować organizatorom za możliwość wystąpienia na konferencji. Moim zadaniem było odpowiedzieć na postawiony problem badawczy. Rozważając go, zacząłem w ogóle zastanawiać się, jak mierzyć się z rozwiązywalnością równań. Postanowiłem, że sięgnę do podstaw, czyli do definicji równania i jego rozwiązania. Tam znalazłem wskazówki, które pomogły mi udzielić odpowiedzi na nie. Na początek sprawdzamy dziedzinę funkcji, żeby zbadać, czy rozwiązanie może w ogóle w niej istnieć. Następnie, bada-, następnie udowadniamy istnienie pierwiastków za pomocą znanych twierdzeń oraz metod. Przydatnymi narzędziami mogą okazać się własność Darboux przy odpowiednich założeniach geometrycznych, jeżeli funkcja jest ciągła, co daje nam twierdzenie Bolzano-Cauchy'ego. Tutaj warto dodać, że jeżeli założymy różniczkowalność funkcji, to i pierwsza pochodna będzie stałego znaku na rozważanym przedziale, to rozwiązanie będzie dokładnie jedno. Ma to ogromne znaczenie przy takich metodach przybliżonego rozwiązywania równań, jak metoda Newtona. Gdy jesteśmy już przy, przy różniczkowalności, możemy wykorzystać badanie przedziałów monotoniczności funkcji oraz jej ekstremów, aby postawić hipotezę, ile dokładnie pierwiastków może się znajdować. Tutaj trzeba być jednak ostrożnym, ponieważ jak rozważymy sobie takie, taką funkcję jak jedna druga x plus sinus x, to możemy zauważyć, że rozwiązanie jest dokładnie jedno, a pochodna zmienia znak nieskończenie wiele razy. Mamy też twierdzenia, które znajdują zastosowanie tylko dla wielomianów. Jest to fundamentalne twierdzenie algebry, które znajduje zastosowanie w liczbach zespolonych.
Twierdzenie Bezout, którym znakomicie szuka się pierwiastków całkowitych, oraz teoria Sturma, która jako jedyna tutaj z wymienionych pozwala na dokładne wyznaczenie, ile pierwiastków może znajdować się w danym równaniu. Po stwierdzeniu istnienia pierwiastków możemy przejść do przybliżonych metod ich wyznaczania. Takimi metodami jak na przykład metoda bisekcji, która bazuje głównie na twierdzeniu Bolzano-Cauchy'ego, metoda Newtona, która polega na przybliżaniu funkcji styczną do niej funkcją liniową, oraz metoda iteracji prostej, która bazuje na twierdzeniu Banacha o punkcie stałym. Te metody są metodami przybliżonego rozwiązywania równań i znajdują zastosowanie, kiedy nie jesteśmy w stanie w prostych przekształceniach wyznaczyć rozwiązań równania. Ale dla prostych równań warto nadmienić, że istnieją takie metody jak metoda równań równoważnych oraz metoda analizy starożytnych. Trzeba tutaj dodać, że na tych, w tych metodach ich głównym założeniem jest istnienie rozwiązania, a więc pomijamy całą teorię o ich istnieniu. Teoria ta jest bardzo pomocna w takich sytuacjach jak wyznaczanie zer wielomianów stopnia większego niż czwarty, dla których wzory Cardano już nie istnieją. Rozważmy na przykład takie równanie. Na początek warto przeanalizować funkcję, z jaką mamy do czynienia. Następnie w tym przypadku określamy, ile pierwiastków może znajdować się. To równanie posiada co najmniej jeden oraz co najwyżej pięć. Następnie możemy wykorzystać badanie przedziałów mon- monotoniczności funkcji w celu postawienia hipotezy, ile rozwiązań może istnieć. Następnie wykorzystujemy twierdzenie Bolzano-Cauchy'ego, aby upewnić się, żeby na, że nasza hipoteza była poprawna, oraz wyznaczamy przedziały, na których te rozwiązania mogą istnieć. Dzięki temu możemy przejść do ich przybliżonego wyznaczenia. Na przedziale od minus dwóch do minus jeden stosujemy metodę Newtona. Tutaj warto dodać, że na tym przedziale istnieje punkt krytyczny funkcji, a więc przedział trzeba odpowiednio dostosować. Na przedziale od minus jeden do zera stosujemy metodę iteracji prostej, a na przedziale od jeden do dwóch stosujemy metodę bisekcji. Tutaj jeszcze dodam, że metoda bisekcji jest znacznie wolniejsza niż dwie pozostałe, ponieważ w metodzie bisekcji przybliżenie zostało znalezione dopiero za ósmą iteracją, gdzie w dwóch poprzednich zostały znalezione już za trzecią. Podsumowując, rozwiązania równania są trzy, przybliżone, a tutaj dla sprawdzenia jest wykres wraz z obliczonymi wartościami. Tutaj jest literatura, z której korzystałem, oraz na zakończenie chciałbym bardzo podziękować panu profesorowi za możliwość współpracy nad prezentacją. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, mieliśmy okazję, mieliśmy okazję posłuchać rozwiązania tego problemu przez studenta. No i właściwie nie jest nic dziwnego w tym, że usłyszeliśmy bardzo dużo na temat, na temat metod rozwiązania, usłyszeliśmy dużo na temat sposobów rozwiązania, natomiast nie usłyszeliśmy zbyt dużo, albo przynajmniej, przynajmniej nie tyle, ile moglibyśmy usłyszeć na temat istnienia. Dlatego, że w gruncie rzeczy, proszę Państwa, my tak uczymy studentów, więc nie możemy się czegoś innego spodziewać. Musimy trochę popatrzeć na równanie i być może powiedzieć za Ivarem Ekelandem, co to znaczy rozwiązać równanie. Że rozwiązać równanie to może nie, nie tyle znaczy wyznaczyć jego pierwiastki, ile powiedzieć, że, że rozwiązanie istnieje, że jest dokładnie jedno i że jest stabilne, w tym sensie, że zależy w sposób ciągły od wszystkich parametrów równania. Zobaczcie Państwo, przedstawiam Wam na, ta, na slajdzie równanie, którego nikt z nas nie potrafi dokładnie rozwiązać, mimo że jest to proste równanie liniowe. I my tutaj właśnie z tego, o czym mówiłem, korzystamy. Korzystamy z tego, że rozwiązanie jest jedno, że jest dodatnie, że zależy w sposób ciągły od parametru, czyli my je po prostu przy, przybliżamy, przybliżamy numerycznie. I w takim razie, proszę Państwa, podsumowując to od tej strony, od tej strony mojej, czyli od strony nauczyciela, możemy spojrzeć na następujące metody, które prowadzą do istnienia rozwiązań i ich własności. Już pierwszy trójmian kwadratowy, znane warunki techniczne na jednoznaczność, wielokrotność przy a różnym od zera, ale następnie, proszę Państwa, głębia twierdzeń matematycznych, o której my nie mówimy, tak? A mianowicie własność Darboux. Co ona ma w sobie? Ona ma w sobie warunki geometryczne i lokalizację rozwiązań i zwartość. Tak? Zwartość jest rzeczą tutaj niezbędną, dlatego że zwartość pozwala nam ze wszystkiego, z każdego ciągu przybliżonego wybrać podciąg zbieżny. A my w świetle tego, co powiedziałem wcześniej, i tak będziemy bazowali na ciągach przybliżonych. Następnie, proszę Państwa, znakomity punkt wyjścia związany z monotonicznością. Jeżeli mamy funkcję monotoniczną, która jest na, czyli granice w nieskończoności są nieskończonościami, ona jest ciągła, to takie równanie f od x równe a musi mieć zawsze rozwiązanie, czyli jest to punkt wyjścia do metod monotonicznościowych, które w mechanice są niezastępowalne. Wreszcie, proszę Państwa, możemy spojrzeć nie, jeszcze inaczej na równanie i przepisać je. Zamiast f od x napisać f' od x, jak napiszemy f duże prime od x, gdzie f' od x to jest pochodna, to jest pierwotna f. Cały czas pamiętajmy, że założyliśmy, że funkcja f jest ciągła i że mam jedną zmienną, więc to wszystko jest wykonalne. I tutaj mamy, proszę Państwa, ogromny świat metod wariacyjnych, które tak naprawdę pozwalają nam w pewien sposób podać analogony tych wcześniej omawianych. Twierdzenie Rolla jest tu analogonem własności Darboux, bo też ma geometrię, też ma warunki brzegowe i też ma lokalizację rozwiązań.
Twierdzenie o istnieniu minimum globalnego dla funkcji wypukłej, no to będzie odpowiednikiem tej metody monotonicznościowej, o której mówiłem, ale mamy jeszcze znakomite, znakomite rzeczy związane z wielokrotnością rozwiązań. Jak sobie narysujemy wykres funkcji, tak jak powiedzmy litera W, tylko bez kantów, no to widzimy, że mamy dwa minima lokalne i możemy wykombinować trzecie i to dość łatwo. To studenci sami mogą to wykombinować. Czy wreszcie możemy szukać punktów przegięcia, które są rozwiązaniami równania f' od x równe zero przy pomocy, przy pomocy trzeciej pochodnej. Także wystarczy, proszę Państwa, żebyśmy troszkę inaczej spojrzeli na, na twierdzenia, trochę inaczej, trochę przedefiniowali nasze własne paradygmaty uczenia i możemy znacznie wzbogacić to, czego chcemy nauczyć studentów, bo w gruncie rzeczy czego my chcemy? Musimy się zastanowić, czy my chcemy ich nauczyć precyzyjnego rozumienia kroków dowodowych, czy chcemy ich nauczyć rozumienia matematyki. Ja wielokrotnie egzaminując czy studentów, czy doktorantów, przekonywałem się, że oni znakomicie potrafili przedstawiać kroki dowodowe po kolei, potrafili przedstawiać definicje, potrafili przedstawiać podane im wnioski, natomiast znacznie większy był problem z analogiami między pojęciami, a jeszcze większy był problem z analogiami między analogiami. Natomiast dla nas, proszę Państwa, kluczowe, dla, dla nas, którzy pracują na, dla nas, którzy pracują na uczelniach technicznych, kluczowe jest to, żeby doskonale rozumieć matematykę i dzięki szerokiemu zakresowi poznanych metod, no, móc nieść pomoc inżynierom, no bo to w końcu, to w końcu jest nasz cel. Ja ten, to wystąpienie oparłem na, oparłem na, na różnych, na, na różnych, na różnych podręcznikach, starając się je, starając się je łączyć, wyciągać z nich to, co mi, to, co mi naj, najbardziej odpowiadało. O części książek mówiłem w trakcie i ich tutaj nie, nie podaję w tym spisie. Dziękuję bardzo.